Cześć, to jest dalsza część adopcji. Wcześniej mi się przerwało i musiałam zrobić trzy albo dwie albo trzy części i piątym kucykiem z adopcji jest Merni, Merni Chemii. <laughs> Merni Chemii. Ona ma taki naszyjnik, ma czerwone włosy, jest zielona, tutaj ma czerwone włosy i to nie jest żadna kropka na czymś, tylko po prostu z tego. Takie rozklaśnięte te wiśnie. I ma, i tutaj ma taki znaczek, tu już są plamki. I tak ona się prezentuje. Ona jest pod piąteczką. Szóstka to jest Emoji Star, czyli yy, ten yy, emotyczna gwiazda, czy coś w tym stylu, nie? Jest niebieska, ma czer-, takie tęczową skarpetkę, białą tęczę tutaj, yy, białą tęczę, chmurki. To są chmurki, takie białe kropeczki. To jest taka chmurka, co tak trzyma ogonek, krótkie włosy i tutaj jest taka czarna opaska z białą tęczą. Tutaj ma takie czarne ucho trochę. Naszyjnik to jest taki po prostu sznureczek z tęczą. Dalej jest Le Panda, czyli, że, czyli po francusku De Panda. De Panda. I ona jest pod siódemeczką, ma czarne ucho, czarną tam, y, czarną tam skarpetkę, tutaj ma czarną skarpetkę, jest znaczek to panda. I tutaj ma taki, tutaj ma taki ogonek pandy i ma brązowe włosy. Potem jest Butterfly Clone, czyli że to jest klon y, tego, klon, no jak to się nazywało? Motyla, o. I ona ma po prostu, to jest kucyk z, z takimi skrzydłami motyla, ma znaczek motyla, ma niebieskie włosy, jest różowa. Tak. I tak ten kucyk się prezentuje pod ósemeczką. Potem jest Nony Fly, bo mój tata wcześniej powiedział no nie wylej, bo tak powiedział do brata, a ja usłyszałam Nony Fly. No i ona jest pod dziewiątką i ona ma takie bungee i na nim gra. Potem jest już ostatnia e, Cookie Animal, czyli to po prostu jest taki jelonek, który uwielbia ciastka. Jest znaczek to ciastko, z którego wyrasta róg, ma opaskę i e, ma, ma rogi. I tutaj już jest taka plamka i ten, i tutaj są okruszki. Tak. I to były adopcje. Pa!